Wielka Brytania?
Przygodę zacząć.
Czas.
Jej!
Pierwsze rondo i na rondzie zamiast w prawo to jedziemy w lewo.
A gdzie mam jechać?
No pierwszy zjazd.
Tutaj?
Tak, w lewo.
Czyli od razu w lewo, w lewo.
No, no. W lewo, w lewo, z lewej na lewej.
Nie w lewo, w prawo, tylko w lewo, w lewo.
Trzymaj się lewej strony. Trochę dziwnie, jak nas tiry wyprzedzają z prawej.
Jezus Maria. No i zaczynamy zwiedzać Wielką Brytanię. Na początek zamek Dover. A to wejście właśnie do zamku, widok na port i zaczynamy śmigać
Do zamku Dover.
Dover.
Tu mamy taki fenomen, że... Weź troszkę oddal kamerę, żeby pokazać. Zamiast jednego kierunku, do którego będziemy strzelać, są trzy. Co się rzadko zdarza i nigdy tego nie widziałam. Takie klimaty lubimy najbardziej. Tu mamy kolejną wieżę, zaraz wchodzimy na teren zamku.
Great Tower.
Tak.
Great Tower. Tak. Ale nie mamy internetu.
Nadal nie mamy internetu. Nie ma kontaktu z Polską.
Nie możemy do nikogo dzwonić, pisać, coś sprawdzić w internecie.
Czy nas to przejmuje aktualnie?
Nie.
No nie.
Nie, mamy większe problemy.
Oto jesteśmy na zamku w Dover.
Dover.
Dover? Tak. Jesteśmy na dachu.
Trochę wieje, ale widoki rekompensują.
Idziemy sobie schodami teraz.
Debatujemy o tym, co by się stało, gdybyśmy się urodzili w Wielkiej Brytanii.
Tak. Bo mi się te schody podobają. To są super schody.
Taka operacja tutaj jest.
A jeszcze pokaż, co masz za plecami.
Tak. A za plecami mam i takie.
Julkę.
To siedzimy w przyczepie.
Obecnie odpinamy przyczepę, bo my zostaniemy w przyczepie, a rodzice pojadą samym samochodem kupić kartę z internetem. My jesteśmy właśnie w przyczepie. <laughs> Jula się rozwaliła. Tak. Rodzice nas zostawili, a akurat zaczęło lać na dworze. Piękny krajobraz z deszczem. Także my tu siedzimy. <laughs> Drugie śniadanie.
I czekamy na rodziców, jest super.
Jest super.
Właśnie tak jak jesteśmy w przyczepie, to naszło nas wspomnienie. Jak byliśmy przed chwilą w zamku. I jedna pani tam na jakiejś wystawie zapytała się, skąd jesteśmy.
W sensie pracownik w zamku.
No tak, pracowniczka. I my powiedzieliśmy, że from Poland.
Znaczy zaczęła do nas mówić po angielsku coś i myśmy zrozumieli, o co chodzi, ale ona mówi, że where are you from?
Tak, tak. I my tak...
No i my, że from Poland. A ona takie, a okej.
I ona tak, from Poland? <laughs> I chwilę później coś takiego.
I potem zaczęła wszystko tak tłumaczyć powoli.
<laughs>
So, take a photo.
Tak, photo, you can take here photo, here the King Henry, czy ktoś tam, the second, you can go here.
Second jakiś.
I to było takie,
Ja się jeszcze myślałam, czekam, jak ona powie, że Henry, you know, king, king.
<laughs> że naprawdę to, że jesteśmy from Poland, to znaczy, że my jesteśmy jacyś...
Więc następnym razem powiem, że jesteśmy from Germany albo Holland, albo coś i możemy do...
A to znaczy po niemiecku mówi.
Nie, to nie będą z nas debili robić.
Nie no, cudowne przeżycie. Tutaj mamy takie piękne osiedla. I oczywiście Neighborhood Watch Area.
Wejrzyj się.
W prawo, potem w lewo i dopiero przechodzimy.
Nawet rowery jeżdżą po lewej stronie. Właśnie dojechaliśmy do zamku jakiego?
Warmer?
Tak.
Warmer, tak.
Chyba?
I była tabliczka, że należy do Lorda Warmera, czy jakoś tak. Także do własności Lorda wchodzimy.
A tu mamy taką sytuację. Pięknie, co? Podoba wam się? Nam bardzo.
Królowa Matka, czyli mama Elżbiety II, kiedyś otrzymała pytanie, co by chciała dostać na urodziny. W żartach powiedziała, że w sumie to już wszystko dostała, z wyjątkiem ogrodu. No i właśnie to jest ten ogród, który ktoś stwierdził, że a dlaczego miałby tego ogrodu nie dostać?
No i właśnie go oglądamy.
Dzisiaj trafiliśmy na typową angielską pogodę. Tak jak w zamku w Dover. Było nam gorąco w sumie. Chodziliśmy bez bluz. Tak, teraz bluzy by się jednak przydały, a akurat ich nie wzięliśmy.
Tak, zostały, no. Nie ma.
Także idealnie.
A tak zaparkowaliśmy na miejscu dla kamperów, ale trochę więcej niż jedno miejsce. Nie wiem teraz, jak wybrnąć z płatnościami w parkometrze, co ja mam zrobić, czy autobus, zaraz zobaczymy. Zmiana planów. Przeparkowaliśmy pod centrum handlowe, 2 godziny mamy w gratisie.
I samochód ma szczytane tablice rejestracyjne. Jak przekroczymy 2 godziny, to będzie mandat.
I żeby nie było, pójdziemy na zakupy tutaj. Nie to, że za darmo całkiem.
Proszę Państwa, oto Wenecja!
Namiastka Włoch!
Jak Ci się pogoda podoba?
Fajna jest.
No, już trzeci albo czwarty raz dzisiaj pada.
Dobra, tu.
<laughs> Idealna pogoda na zwiedzanie. Tutaj Jula.
Lavender Cottage, Rose Cottage, a reszta nie ma nazw.
Tak. Jakiś blue, yellow i w ogóle.
A może to jest Blossom albo coś?
A chyba mam mokrą kamerę.
Ta biała. Co to jest napisane?
Skomentuj.
Słabo jest, no ale fajnie, bo chłodno.
Słabo. Jest super. Chyba mi zaparowała kamera. Przed chwilą pewien miły pan gdzieś tam powiedział nam, że teoretycznie nie możemy tu wejść, ale w sumie możemy. Do barierek.
No to weszliśmy.
<laughs> Dlatego wyszliśmy na farcie. Także dzisiaj po raz kolejny szczęście do nas uśmiechnęło, bo
Bo udało nam się wejść do Canterbury Abbey 2 minuty przed zamknięciem.
tak, gdybyśmy
2 minuty przed ostatnim wejściem.
Opactwo w Canterbury kiedyś było takim głównym kościołem całej Wielkiej Brytanii.
Jesteśmy po pierwszych zakupach w Anglii.
No łba nie urwało, powiem.
w sumie to w tym tak, no tak większość na picie wydaliśmy.
Wydaliśmy 11 funtów i w sumie nic nie kupiliśmy. Będziemy się żywić polskimi produktami.
Polskimi ryżami, kaszami, sosami, makaronami.